Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Resident Evil cztery. Ostatnio uwolniliśmy Ashley, no i czas teraz udawać się dalej. Zajrzyjmy sobie na mapkę. Pierwszy raz od nie wiem którego czasu. Tak, chyba mamy się udawać teraz tutaj, w stronę tego. I tak też chyba będzie to. Okej, mamy czerwoną roślinę. I akurat możemy sobie połączyć z tą. No i dobra. Tutaj mamy amunicję i tysiąc sto pesów. Dobra. Otworzymy zamek. No i otwieramy. Jak słyszycie po moim głosie, niestety, ale no, rozchorowałem się trochę. I dlatego też odcinki nie ukazywały się. No jeruna. No ale teraz mam właśnie okazję nagrać. No oczywiście z nimi sobie wszystkimi nie poradzę. Dlatego użyję sobie tak. I to załatwi niewielką grupę. A może i wszystkich. A nie, idzie jeden. Znaczy ja wiem to. No widzicie, to jest całkiem losowe, kiedy odstrzelimy łeb takiemu typkowi i zostanie on z tym właśnie. Czekajcie, przeładuję sobie. No i wezmę shotguna, bo nie ma co marnować granata. Jak też shotgun jest bardzo stuningowany. Dobra, weźmiemy pistolet i idziemy po kasę, którą mi zostawili. Czekajcie, tylko chwileczkę sobie przybliżę ekran. Dobra. Bierzemy to i to tyle. Poczekajcie chwilkę. Okej, tajemniczym zdaniem przerwało mi nagrywanie i musiałem zrobić to cięcie. Dobra. No to idziemy sobie dalej. Kurczę, biorąc pod uwagę, że gra jest z dwa tysiące piątego roku, to strasznie mi się podoba. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy chcecie jakąś inną serię na kanale. Zobaczę, co się z tym da zrobić. No i dobra. Teraz udajmy się... O, chyba widziałem gniazdo. Tak jest, no to ja sobie strzelę. No, wspaniale, dobra. O, tu widzę kolejne. O, jak szłem wte-, szedłem wtedy, to tego nie zauważyłem. Dobra, tu będzie kasa. No załóżmy, że z jakieś siedemset. tysiąc pięćset, no. Zejdź.
Piszcie w komentarzach, jaką serię chcielibyście później na kanale, coś z tych starszych gier, bo te nowsze, no, z dwa tysiące czternastego i tam dalszych roków już mi, no niestety ze względu na za wysokie wymagania nie wejdą. Ale dobra, idziemy tu i mamy handlarza i teraz chyba, zaraz zobaczę. Tak jest, no to sprzedamy sobie pistolet, a kupujemy Reda dziewięć. Bo to jest lepszy pistolet od tego, który yy, mam teraz. O wiele lepszy. Tylko muszę sobie zrobić tutaj przemeblowanie w walizce, bo już zajmuje więcej miejsca. Dobra, to będzie tak. No i teraz wydam na tuning. Siła ognia. Na pewno pojemność magazynka i tempo przeładowywania. Starczy jeszcze na coś? Dobra, niech będzie pojemność magazynka w tempie. Dobra. Pierwszy raz jestem bez broni i niech tak jeszcze zostanie, bo to jest fajne właśnie tak pobiegać sobie bez broni. I fajne jest dzięki temu unikanie zombiaków, bo dzięki temu biegamy po prostu szybciej, tak? Dobra. Wspijaj się. Dobra, i tu już muszę sobie założyć broń. Ale naprawdę ta broń jest świetna, powiem wam. Tylko że długo się ją przeładowuje. Prawie że dwie sekundy. No teraz jest to sekunda i jakieś dziewięćdziesiąt siedem setnych. Otwieramy. Mamy save'a, ale nie będę chyba z niego korzystał. O, jest zielona roślinka. Okej, dobra. Zrobimy to sobie. Połączymy i mamy miks trzech roślinek. No i wychodzimy. Znowu do tej samej wioski, gdzie byliśmy wtedy. Kurczę, naprawdę, nie wiem ile dzisiaj odcinków postaram się nagrać. Okej. Oj, ależ teraz fajnie ekwipunek wygląda, zobaczcie sobie. Czekajcie, czy ja wykupiłem... Nie, patrzcie, nie mam tej lunety. Patrzcie, kurde, no. Jeżeli lekko puszczę triggera, czyli przycisk R dwa w moim przypadku, to strasznie mam później tak, że od razu mi się odcelowuje automatycznie. Hmm, dobra, bierzemy pistolet, no i idziemy. No i oczywiście. Zauważyli mnie jakimś cudem. No to babciu, ty mnie zauważyłaś. Pięknie.
Losowe jest także tutaj odstrzelenie głowy, bo nie zawsze możemy ją odstrzelić. O shit! No a już myślałem, że będzie tak pięknie. Patrzcie! Nie strzeliłem mu w łeb i tego nie odstrzeliłem. Patrzcie! Skurczybyk! What the fuck, ile strzałów do strzelby. Potrzeba było, żeby go załatwić. No i tutaj mamy jeszcze jednego. No to aż ostrożnie tutaj bądź. Bo ona się może wywalić w jakieś pułapki. A tego załatwię w taki sposób. Strzeliłem w odpowiednim momencie i dzięki temu sam się podpalił. I to jest właśnie taktyka taka. Otwieramy. Dobra. I tutaj mamy fajny myk z kontenerami. Możemy ukryć tutaj Ashley i nikt jej tutaj nie zobaczy w takim razie. Tutaj mamy coś. Mamy jakąś kartkę do przeczytania. Amunicję do karabinu. No i zobaczmy. Stara i ktoś trzeci. Będę to sobie czytał tak po cichu, bo oczywiście możecie zatrzymać, jeżeli nie nadążacie. No, tutaj mamy informację o tym pasożycie. Dobra, tutaj mieliśmy informację o tym właśnie... Dobra, tutaj sobie teraz zapiszę, żeby w razie W rozpocząć sobie od tego miejsca. I teraz pytanie, czy ja chcę z nimi walczyć? No przydałoby się. No tak, już zawołał wszystkich. O, ale headshot, pięknie. Tutaj, tak jak już mówiłem, że odstrzelenie głowy też jest losowe. Czyli, że nie zawsze, gdy celujemy nawet w łeb, możemy mu odstrzelić głowę. Ale ja staram się to robić. Nawet zwykłym nożem, gdy zabijamy przeciwnika, możemy mu w taki sposób ten łeb. What the fuck? Aj, szybko, babcia. No świetnie po prostu, super. Nie, to ja was tak oślepię, tego dziadka akurat zabiję. A babkę kopnę i dobiję nożem. No niech to szlag, waliłem się w pułapkę. Świetnie po prostu.
Dobra. Szlak, waliłem się w pułapkę, no po prostu nie wierzę. Okej, tam mi pisało coś weź, kasa zabawa. Dobra, mamy zieloną roślinkę, no i jej użyję, aby mieć pełne życie. Ciekawy jestem, czy zabójstwo Ashley, bo jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło, żeby Ashley została zabita, gdy grałem w grę. Czy zabójstwo Ashley, porwanie czy tam coś, to zalicza się do zgonów w grze Leona. Dobra, chodź tu moja droga. Tylko jak mi się walisz w jakąś pułapkę, to strzelę ci w rękę. Ups, spadamy. Dobra, właśnie. No. Aha, i tutaj będzie coś fajnego. Wreszcie będę mógł użyć tego czerwonego kociego oka. What the fuck? No idą tu, patrzcie się. Headshot. Zawsze z tej babki wylatywało to z tej głowy, ten farfoc. Dobra, przeskakuję. Dobra. Bierzemy. No i tak, zeskakujemy tu. Nie musimy nawet pytać Ashley. I tutaj mamy bodajże dzbanek, kufel. No i teraz patrzcie. Widzicie? Kocie oka będziemy wykorzystywali do łączenia z tym kuflem. Dlatego teraz kufel jest warty dziesięć tysięcy, a po kolejnym oku będzie już o kolejne dziesięć tysięcy i później dalej, dalej, dalej. Już idę do ciebie, nie spojrzałem. Dobra. Jest. No to na razie, jak mówisz już na razie. Ależ nie rzuca debil jeden. Ale miał tylko jedną broń. No nie wierzę w to po prostu. Jak ja mam go z góry zabić? Shotguna na pewno nie użyję, bo to jest za silna broń, ale do strzału z bliska. Widzicie, nawet gdy mu nie strzela w łeb, to nic mu z tych obrażeń nie robi się. A jeszcze on się rusza, cholera! Shit, jak ja mam go załatwić? Dobra, rzucę tu granata na niego. Tak, super.
Nie, dobra, to trzeba zrobić tak. Wysko... Zabiłem go? What the fuck, zabiłem go. <laughs> Dobra. No to fajnie. Kurczę, ale naprawdę, no... Nigdy mi on nie wyskakiwał. Boję się teraz przechodzić, ale już mi się nie chce marnować czasu na niszczenie pułapek. Dobra, przeszłem na barana. I aż i tutaj teraz przejdzie i otworzy nam przejście, bodajże. Dobra. Mamy wczytywanie. Zobaczę, ile mam kasy. Uj, malutko. Teraz mi się przyda. Do tuningu. Na pewno strzelby i T M P K. O, na cztery wspaniale. No, to tu już jest więcej. Nie. Kupować nic nie chcę. Tuning, strzelby. Ale to tylko pewnie na pewno, siła ognia na pewno. Tu musi to być i starczy mi? Nie. Dobra. Tutaj otrzymaliśmy wiadomość, że helikopter, który mieliśmy uciekać, niestety opuścić wyspę tak naprawdę niestety się rozbił, no i musimy poszukać innej drogi. A teraz mamy chatkę i film. Guerrero. <laughs> Zmień time. No i ja mam tu ich wszystkich rozwalić. Jest to losowe, ponieważ czasami zajmuje to dziesięć minut, czasami nawet dwadzieścia, a czasami zajmowało mi to za pierwszym razem, gdy grę przechodziłem, trzydzieści minut, to jest pół godziny. No naprawdę, było ciężko z tym, bo nie wiedziałem tak naprawdę, ile ja muszę, czy ja muszę uciekać i tak naprawdę musiałem ich eliminować, aż w końcu... Okej, jeszcze sobie połączę roślinki. Dobra. No i idziemy na górę, bo z góry będzie lepiej nam się strzelało. Bierzemy granat oślepiający. Tutaj jeszcze mamy zapalający i zieloną roślinę. No dobra. Stąd jest najlepsze miejsce na ich eliminowanie. Tam już oni chyba weszli, dlatego patrzeć tylko, jak do mnie przyjdą. Louis tam zabija ich. No zapraszam pana. Dobra. No to my sobie poczekamy. What the fuck, ten rzuca. No super, Louis im odstrzelałby. Shit! Dobra. Tu się nie ma co kozaczyć. Biorę granata. A teraz oślepiającego. A teraz biorę shotguna. No chodź tu, pedale. Staram się nie strzelać im w łby, ale no... Zawsze marnuję mniej amunicji. Dobra. Oj, szybko, Leon! Fuck, w ostatniej chwili. Pięknie. No, na tamtego zużyję pistolet. O, jeden strzał wystarczył. Tylko patrzę się, jak z góry zaraz oknami będą wchodzić. O! Nawet to się już dzieje. O! Louis mi tutaj daje amunicję. No proszę. What the fuck. Uciekaj! Pięknie.
Chyba ani raz jeszcze nie oberwałem, powiem wam. Właśnie, schylaj się, Luis. Zostaw go. Zostawcie go! Ale strzelba mi się tu przyda, tylko że mam mało amunicji. Aj, nie strzelajmy w Luisa. Tylko że on mi zasłania to swoim łbem. Ja pierdzielę. No nie wierzę! Tak, wszystko jest w porządku, jak najlepszy Luis. Biorąc pod uwagę, że to, to, że prawie zginąłem, to wszystko jest w porządku. Nie, dobra. Szkoda mi tej strzelby, ale nie pozostawiacie mi wyboru. Parszywe dziady zombiaki. Kiedy to się skończy? Do cholery. Jest, udało się. Uff. Dobra, mamy koniec rozdziału. Cel osiemdziesiąt sześć, w sumie osiemdziesiąt, zabicie przeciwników czterdzieści dziewięć, sto siedemdziesiąt dziewięć. Zapis jest zero, ale nie będę razie zapisywał. Dobra, przeładuję sobie pistolet i pójdę tu wszystko pozbierać, bo jest tu dużo rzeczy na górze, których nie zebrałem. I biorąc pod uwagę, to amunicja. Oby było jak najwięcej do strzelby i do T M P K. O, jeszcze granata. I tu jeszcze coś było, tysiąc trzysta czterdzieści. Zobaczę sobie. No, do strzelby nawet się wzbogaciłem. Dobra. A jeszcze T M P K sobie przeładuję. Dobra, i bierzemy pistolet. Dobra, odcinek się trochę przedłużył, ponad dwadzieścia minut. Ale to nic. Robię takie dłuższe, ponieważ no, robić dziesięciominutowe to zajęłoby A, dużo odcinków z gry i B, nie chce mi się tak w sumie nagrywać po dziesięć minut odcinków tylko. Dobra, mamy coś do przeczytania. Dwie drogi.
O nie! No świetnie. Dobra, mamy save'a, dlatego ja zapiszę sobie po skończeniu odcinka. Myślę, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, jakiś komentarz, udostępniajcie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, to subskrybujcie. Cześć!